Jak reaguje pani na takie pomysły yy, yy, kandydata na prezydenta yy, o tym, żeby, yy, żeby studia były w Polsce płatne? Znaczy te, to, że są częściej jest płatnych, to tak. wszyscy wiemy, ale rozumiem. Jak że, reaguję? Że, um... Przewracam oczami po prostu i wzdycham, yy, i mówię o re, ty. Yy, Łatwo jest tak mówić, yy, kiedy samemu się skończyło studia bezpłatne? Ja nie będę wypominać kandwitowi na prezydenta, że w, w, na pierwszym stopniu studiował fizykę, e, która obawiam się w kategoriach, bo te wszystkie dyskusje kończą się rozmową o niepotrzebnych kierunkach, e, więc myślę, że fizyka jest właśnie występuje pośród nich całkiem niesłusznie. Zresztą nie ma żadnego niepotrzebnego kierunku. E, naszych, spośród wszystkich naszych studentów, których mamy w Polsce, a jest ich milion 200 tysięcy, trochę ponad. 68 z nich studiuje na uczelniach publicznych, z czego 80% studiuje bezpłatnie. Jeśli byśmy um, przestali finansować właśnie rozwój dydaktyczny uczelni, czyli w ogóle nie dawali pieniędzy na dydaktykę, to te studia kosztowałyby, jak liczyliśmy, pomiędzy 16 a 23 tysiące studia, nazwijmy to społeczne, tak, humanistyczne i tak dalej. Medyczne 70 tysięcy. A medyczne 70 tysięcy. No to, to mhm. więc zobaczmy, kogo byłoby na to stać. tak? To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku wprost.